Ile kosztuje zorganizowanie Tour de Pologne dzisiaj? Jaki to jest koszt?
Więc to jest między 3 a 4 miliony euro, nie mówiąc tylko o gotówce, ale to jest barterowe rzeczy, prawda, i wszystkie inne rzeczy, więc taki koszt, taką kwotę pieniędzy trzeba uzbierać.
Mhm. Mhm. Czyli to nie jest bardzo dużo pieniędzy. Znaczy to jest dużo, ale to nie jest bardzo dużo, prawda? Są imprezy organizowane za dużo więcej.
Tak, no my dużo staramy się też w barterach, wymiany, prawda, wymiany świadczeń, wymiany tego, bo takiej gotówki to na pewno bardzo trudno jest dzisiaj pozyskać.
Mhm.
No ale patrząc na efekty, które można uzyskać, nawet na firmy, które są w trakcie turu, jaki oni dostają zwrot promocji, reklamy, no to jest naprawdę dużo więcej my dajemy niż oni wkładają.
Lwów miał też wziąć udział, prawda, w Tour de France. Słyszę o Strasburgu. Czyli to świadczy o tym, że inne kraje startujemy we Włoszech, wystartowaliśmy we Włoszech. Czyli to pokazuje, że inne kraje naprawdę się interesują tym wyścigiem.
Przed turem mieliśmy bardzo poważne rozmowy na Słowacji i Słowacy do nas złożyli taką ofertę na przyszły rok, żeby dwa etapy u nich rozegrać i bierzemy takie rzeczy pod uwagę, ponieważ no wiadomo, Tour de Pologne się bardzo, bardzo rozrasta.
Mhm.
Chcielibyśmy, żeby pokazać jak najwięcej Polski, no ale też szukamy takich miejsc ciekawych, które też chcą partycypować, bo nie zawsze można ten budżet uzbierać.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce partycypować, chce no, jakiś współfinansować Tour de Pologne, to chętnie też tam jedziemy.
Jasne. Pan się lepiej czuje w roli organizatora, dyrektora generalnego, czy jednak kolarza?
Ja chyba do końca życia zostanę kolarzem, bo teraz nawet ostatnio zacząłem od chyba półtora miesiąca jeździć na rowerze i to zaczęło mi taką radość sprawiać, że już nie mogę się doczekać, kiedy siadam na rower i jadę.
Mhm. Wejdę tylko panu słowo, my tutaj rozmawiamy, państwo tego nie widzą, ale Nowym Światem cały czas ktoś na rowerze jeździ i zastanawiam się, ile zasługi w tym Tour de Pologne.
Także <laughs> no ja cieszę się bardzo, że ponad 4 miliony Polaków wsiadło na rower. Ja tutaj mieszkam na Ursynowie, jeżdżę zawsze po wsi, tam nad Wisłę, tam takie są piękne drogi nad Wałem.
Mhm.
To myślę, że podczas weekendu spokojnie można spotkać około 1000 ludzi jeżdżących już na rowerach wyścigowych. Ja mam taką grupę tam z 50 osób, gdzie jeździmy tą grupą, bawimy się, ścigamy się, prawda?
Mhm.
Jest to naprawdę fajna zabawa. No i myślę, że na pewno do końca życia zostanę kolarzem. Oczywiście organizatorem jestem i bardzo mnie to cieszy, bo robię to, co lubię. Gdybym organizował coś, na czym się nie znam, a tutaj no, nikt mi niczego nie powie, niczym nie oszuka, bo ja organizując ten wyścig, to organizuję go po pierwsze od strony kolarza.
Mhm.
Patrzę, co jest potrzebne kolarzom, czy jak dobór trasy, czy bezpieczeństwo, czy hotele. Jak już jako kolarz stwierdzę, że okej, to jest wszystko dobrze, no wtedy już wchodzę w rolę organizatora, żeby to jak najlepiej zorganizować.
Mhm.